Czy archeologia i historia to dwie kompletnie różne na nauki? Archeologia to jest taka paleontologia do ludzi, można powiedzieć, do tego, co ludzie robili. Są czasy prehistoryczne, ale archeologia też, jak wiadomo, wydobywa na przykład tam rzymskie monety, prawda? Więc archeologia de facto jest trochę oddzielną nauką, bo się zajmuje prahistorią, a troszkę jest nauką pomocniczą historii. I jest taki podział niby, że to taki, taki był chyba kiedyś żarcik nawet, że wydobywamy stelę Hammurabiego. Jest to archeologiczne znalezisko, ale jednocześnie jest to coś, gdzie jest tekst pisany. To kto tam mam się tym zajmować? Historyk czy archeolog? <laughs> Także widzimy, że to jest na obaj oczywiście, to jest nauka pomocnicza historii. Ale ponieważ ona wybiega także w czasy prehistoryczne, przed skonstruowaniem pierwszych społeczeństw, nawet nie cywilizacji, ale społeczeństw, czyli te, taki na tym, na tym etapie zbieracko-łowieckim jeszcze, no to cóż, no to cóż, społeczności, nie społeczeństw chciałem powiedzieć, to, to też jest oddzielną nauką jakby, czyli jedno i drugie.